T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Witam serdecznie z nad rzeki Pulwy. Mamy już marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy i teraz możemy trochę poczuć tutaj dawnego klimatu, dawnego Polesia. A jak już parę razy mówiłem, tutaj Pulwa z okolicami, właśnie Jancewicz, Zubacz, Klukowicz, to wszystko były te tereny, które należały do województwa poleskiego. No niestety, no tutaj trochę klimatów takich czuć dalej, ale no jednego tu brakuje, tych bagien i rozlewisk. No teraz mamy taką namiastkę, ponieważ trochę Pulwa przybrała, trochę więcej wody, bo normalnie to jest strumyczek i to taki zabagniony. No widać oczka wodne po stopionym śniegu, no bo śniegu było dużo i, i w dodatku szybko stopniał i dlatego to wygląda wszystko jak wygląda. No takie klimaty to, to były no, no, yy, dłużej i częściej kiedyś. Yy, jeszcze ludzie tacy no parę lat, parę, kilkanaście lat starsi ode mnie wspominają, jak, jak właśnie na wiosnę się kąpali w takich oczkach, no jeszcze w maju, w czerwcu. Tutaj niestety to do tej pory już wszystko wyschnie, ale na razie oglądajmy i podziwiajmy. Taki mały Polesia czar, mała, mała jego namiastka.